Siema, dzisiaj znowu testuję filtry, bo mam trochę zapisanych. Poczekajcie, pierwszy filtrem. Pierwszy filtr, ok. <laughs> Pierwsze jest to. A po prostu mam szerszą twarz.
Podbija do ciebie kolega Grzegorza.
No, jak widzicie.
Czy ty czujesz
Dobra. Dobra wyglądam. Cookie, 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 cookie. Widzieliście ten filtr? Zgaduję. Na pewno widzieliście. To tak samo jak to samo jak z ciasteczkiem. Też to na pewno widzieliście. To chyba miałem użyć w jakimś filmie. Ale no fajnie.
Dla mnie był bardzo ważny, bo to mój pierwszy ślub.
Piąta część mojego ulubionego filtru. Czyli Nostotopi. Chicken banana. Monkey banana. I am banana. Fajnie. Szkoda, że się usta nie ruszają, ale dobra. Disco party. Giga Green. Następny się filtr nazywa. Giga Green.
Rozumiem, że szukamy żony dla pana, tak? Jakby pan mógł pomóc, to cała rodzina by była wdzięczna.
To chyba pierwszy filtr i Nostatopia 5. No, mega to jest podobne. Nasz ulubiony filtr. <laughs> Nostatopia. Nie no. To jest przepiękne.
Wszystko jest. Ja nie jestem obrzydliwy, to się wszystko jest. Wszystko jest.
Nie, dobra. Działa mojego tata. Ale szkoda. I ostatni filtr. Jest to dosyć nowszy filtr. I na pewno go też widzieliście. Był po prostu z nim mem. No nie wiem. Lajkujcie, żebyście chcieli ten następny odcinek z filtrów. No, pa.